Ale... Przed wami szyderczy skrót sequela polskiego slashera o najstraszniejszych potworach, jakie istnieją. Pasztetach. Na końcu zdradzę wam swoją prawdziwą ocenę tego filmu, która może was zdziwić, ale zanim tam dotrzemy, zostawcie suba, nikomu nie stanie się kuku, okej? Dziękuję. A teraz wejdziemy nocą do lasu.
No! God, please, no!
Gdzieś we wiktoriańskiej remizie banda przebierańców Brika Poloneza, gdy studniówkę przerywa nagle amerykański glina z Radomska
Party is over.
i po kolei likwiduje drugoplanową obsadę krwiopijców, odstawiając na końcu Indiany Jonesa. Nie wiedziałem, że tam była przepaść. Uwalnia niewiastę, która nazywa go swoim bohaterem i lecą w ślimaka. Po czym okazuje się, że to nie wstęp do taniego ślizgacza, tylko sen głównego przegrywa. Tego spodziewali się tylko wszyscy. Po sprawdzeniu, jak bardzo nikt go nie kocha i nałożeniu służbowych szmat, Adaś rozpromieniony wsiada na swój radiowóz i zajeżdża do lokalnych delikatesów, gdzie czekając na hot dogi, które nie powinny się tam nawet zbliżyć, młoda bagieta jest świadkiem przemocy wobec innego psa, więc odchodząc twardo mówi, że na to jest paragraf, ale sprzedawca wyciąga asa z nogawki.
Wypierdalaj.
No, tu ma trochę racji. Adamantium zajeżdża pod jakąś oborę, proponując dziewczynie ze snu sok, ale ona też go nie kocha. Po czym zagląda do rekwizytorni, gdzie w stanie nienaruszonym od pierwszej części siedzą dwa grubasy i jedna Giulietta, która zawsze tam czeka, gdy Vega lub Netflix chcą wypuścić jakieś gówno. Sierżant wychodzi ze sracza i z grubsza streszcza młodemu finał poprzedniej kupy, ale najważniejsza informacja to to, że nad ranem ma przyjechać specgrupa. Zapamiętajcie, bo to prawie będzie miało znaczenie. Ferdek zabiera Zośkę na wizję lokalną, ale dostaje sraczki po przepiśnych hot dogach i gdy zostawia ją przykutą do łóżka, złowieszczy meteoryt puszcza kleksa, a gdy wraca, już jej nie ma. O nie, Vegeta ją zabrał. Po chwili jednak się znajduje, skacząc na niego już jako zmutowany małpolu, tak gdy odskakuje, Ferdek czołga się z powrotem w kadr, już pozbawiony dupy. Pół człowiek, pół litra. Gdy nadchodzi wieczór, zaniepokojony Adaś dzwoni na policję, to, to znaczy dzwoni na policyjne radio, ale nikt się nie zgłasza, więc namawia swoją przyszłą żonę na rendezvous i wsiadają do Nysy, a w drodze Alvaro wykorzystuje swoje uwodzicielskie zdolności, stwierdzając, że Vanessa wygląda dziś ładnie. Takie rzeczy są nie na miejscu. Chyba że się jej podobasz. Docierają do starej chaty i Adaś, widząc, że budżet na Ferdka został obcięty o połowę, bez cienia lęku stwierdza, że chyba czas stąd spier... Ale blondyna każe mu się ogarnąć i dzwoni po najlepsze wsparcie, na jakie mogą liczyć. Dwóch polskich redneków.
No to miło było was poznać. Tymczasem wąsaty zapychacz drzew filozofuje, że kiedyś to było, a teraz to nie ma, próbując pobić rekord w niewymawianiu R podczas jednego ujęcia.
Ludzie nic nie robią, tylko siedzą w internecie, komórkach, komputerze.
No już starczy, rozumiemy, ku. Gdy nagle gaśnie światło i zostawia swoją koleżankę od niezobowiązujących rozmów, sprawdzając kołki, w które nieoczekiwanie wpycha go zmutowana Zośka, przysmażając ryło. Do tego będzie jeszcze tak, frytki, po czym wkłada mu łapę do bebecha i wyciąga szlauf pokarmowy, znikając. Ech, rozgrzebie, rozgrzebie i zostawi. Obszy murialsi dołączają do niebieskich i znajdując ślady Zośki wchodzą do lasu, podczas gdy kamera powoli jedzie do góry, obnażając przerażający, makabryczny i koszmarny księżyc. No i się zeszczałem. Chłopacy rozstawiają wnyki na wypadek, gdyby wracała tą samą drogą, podczas gdy Mądraliński wszystko kwestionuje, zadając niewygodne pytania. Więc Teresa bierze go na bok i sugeruje, żeby przymknął mordę, bo jest irytujący. O stary, szykuj gumowca! Chwilę później zauważają podejrzany ruch w krzakach i okazuje się, że nic się nie okazuje. Nawet nie było ich tym razem stać na pokazanie lisa. A drugi MacGyver rozstawia potrzask, w który udaje mu się złapać swoje głupie łapy. Takiego przewodnika potrzebujemy. Więc tamci dzwonią po karetkę i eskortują debila w stronę obozu, a Blondie zabiera jego dłonie na wypadek, gdyby mieli zszywacz. Gdy docierają do karetki, okazuje się jednak, że wysłali im ratowników z Ikei do złożenia samemu, po czym Adam przez dwadzieścia osiem sekund lezie i się jopi. Bo ten film nie ma żadnej treści, jakoś było trzeba dobić do pełnego metrażu. Zauważając w końcu zmutowaną Zochę, na co wszyscy biegną do chaty, gdzie Adaś stwierdza, że wyglądała jak tamte grubasy w celi. Sugerujesz, że przytyła? Nagle słyszą niepokojące dźwięki z szafy i zbliżają się do niej przez obsraną minutę. Po czym okazuje się, że to Janeczka, bo tego baliśmy się najbardziej. W międzyczasie specjalista od pułapek umiera i Mariusz chce stąd uciec karetką, ale reszta go powstrzymuje i nerwana Blondie rzuca: no nie chcesz jej zabić, jesteśmy uzbrojeni. Niestety brzmi dokładnie jak coś, co powiedziałaby polska bagieta. Wywiązuje się między nimi zbędna dyskusja, podobnie jak większość dialogów w tym filmie, aż w końcu Adaś, Adam prawie beczy, błagając ich o empatię i robią to, na co wszyscy czekaliśmy. Nawzajem się przepraszają.
Dobra, przepraszam.
Dla takich momentów oglądam horrory. Blondie wyjmuje mapę z dupska i obmyśla niezawodny plan, zgodnie z którym wystawiają cichodajkę jako przynętę i kampią z ukrycia. Po czym łysy z długimi włosami natychmiast traci pikawę i dwa kilo polędwicy wołowej. To nie są tanie rzeczy. Gdy małpolud dolatuje do Janeczki i zaciąga ją w jeżyny, pozostała dwójka ucieka z powrotem do chaty, gdzie Adaś wydziera mordę na Blondie i jej policyjną czujkę, przez którą wszyscy zginą, ale po chwili się przytulają. O, czyli jednak będzie ślub? Nagle jednak przez okno wlatuje ich koleżanka w puzzlach, po czym w drzwiach staje Zośka i gra jej głową w kręgle.
A Blondi bez zastanowienia daje Adasiowi kopa w dupę i ucieka ambulansem. Prawdziwa miłość wszystko wybaczy. Zośka dosiada go i rozdziawia gębę, podłączając do szlaufa, który transformuje go w taki sam pasztet jak ona, mówiący ich językiem. To dlatego nigdy nie rozumiałem, co mówili nieatrakcyjni ludzie. Po czym tłumaczy mu ich origin story, wspominając o pierwiastku zła, który wniknął w nią z kawałka księżyca i teraz oboje są tymi złymi, którzy zabijają ludzi. A zabijają, bo zabijają ich, zakradają się pod dom sklepikarza, który przekopał wcześniej sierściucha i po zabawie wchowanego Zośka uczy Adasia, jak wydzierać mordę. Ale nawet jako potwór jest łajzą. Po czym gaszą dziadowi światło i chowają się w szafie, a gdy pies odwraca jego uwagę, Adamantium wbija mu nóż w ryło, który powoli wyciąga, zdychając. No, no to co? Chyba czas na jakieś bolcowanie, nie? Zośka dosiada młodego ogiera, po czym wyznaje, że wybrała jego, bo od razu poczuła, że są do siebie podobni. Na co on jej dziękuje, że w końcu znalazł swoje miejsce na świecie. Przepraszam, to są takie emocje. Zakradają się do komisariatu, żeby uwolnić grubasów i rozpętać jeszcze większą patokalipsę. A gdy Vanessa do nich wali, Adaś próbuje ją udusić, ale nie potrafi. Więc wściekła Zośka sama ściąga jej make-up. Matko! Aż tyle szpachli? Po czym miażdży jej arbuza i robi Adamowi wyrzuty, że gdyby naprawdę ją kochał, to zabiłby tamtą pindę. No, wychodzi twoja prawdziwa natura. Jesteś potworem, Zośka. Zrozpaczona wychodzi na zewnątrz, gdzie zostaje potrącona przez busa spec grupy i zamienia się w spaghetti. Po czym grubasy znajdują granat i wysadzają oborę, a Adaś trafia na badania. Wygląda jak placówka N F Z. Współczuję. A teraz czas na werdykt. Moim zdaniem W lesie dziś nie zaśnie nikt dwa. Tak naprawdę to... Średniak! I daję mu sześć na dziesięć. Aczkolwiek im dłużej to oglądam, tym bardziej mi się podoba. Dziwne. A jak wam się podobał ten porąbany film? Napiszcie w komentarzach i zostawcie suba, bo kurwa... Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia! A!